Hej, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie po tytule, będę używać swoich ulubieńców ubiegłego roku. Jeżeli jesteście ciekawi, jaki makijaż uda mi się zmalować, to zapraszam do oglądania.
At least I try, can't say the same about you.
Jeśli nie widzieliście mojego filmu z topowymi, ulubionymi produktami z 2020 roku, to odsyłam Was tutaj, wymieniam tam tylko 10 pozycji, także mam nadzieję, że ten film obejrzycie. A jeżeli go widzieliście, no to już wiecie, o jakich makijażowych produktach będę dzisiaj mówiła. I słuchajcie, na początku zaczniemy od oczu. Ja zazwyczaj zaczynam od twarzy, ale chcę sobie dzisiaj zrobić taki mocniejszy makijaż oczu, także żeby wyeliminować jakikolwiek ewentualny osyp, wolę sobie zacząć właśnie od oczu. Jeżeli o oczach mowa, no to nie mogłam wybrać nic innego, jak tylko tą paletę z Miyo we współpracy z BeautyVTricks i to jest paleta Insta Glam Wedding Vibes. I słuchajcie, ja wiem, że ją widzieliście już sporo tutaj u mnie i na kanale, i na Instagramie, ale ta paleta naprawdę jest genialna. Jeśli jej nie macie, to naprawdę Wam ją polecam. Zobaczcie w ogóle, jakiej ona jest wielkości. Jak widzicie, wzięłam już Was na zbliżenie i zacznę sobie od bazy pod te cieni i jako bazy użyję korektora. Oczywiście jest to korektor Lovely Liquid Camouflage i słuchajcie, on jako korektor pod oczy sprawdza się super, ale jeśli chcecie go używać jako bazy pod cienie, no to musicie wziąć pod uwagę, że to jest korektor zastygający i nie wszystkie cienie mogą się do niego dobrze przyklejać. Jeśli będziecie używali bardzo suchych cieni, to może on przy nich sprawiać kłopot. Słuchajcie, bazą mojego dzisiejszego makijażu będzie cień Daddy i słuchajcie, ja chcę zrobić dzisiaj makijaż taki coś w stylu foxy eye, coś takiego. Ostatnio mi się mega tego typu makijaż spodobał, a tym bardziej on teraz jest tak, wiecie, na czasie. Słuchajcie, najpierw sobie wezmę pędzelek taki do brwi, po to, żeby nie używać tutaj taśmy klejącej, tylko przy pomocy tego pędzelka, żeby zrobić sobie takie rozcięcie, żeby sobie zrobić tutaj takie odcięcie. I tutaj sobie później będę mogła to rozcierać. Teraz sobie biorę taki mały, dosyć zbity pędzelek również, ale on już jest taki delikatnie puchaty, taka kuleczka. I biorę sobie tutaj teraz ten taki fuksjowy kolor i delikatnie na granicach zaczynam rozcierać ten cień, który nałożyłam przed chwilą.
Nie boję się też go tutaj za bardzo wyciągnąć, bo zawsze, jeśli nie macie tutaj jeszcze zrobionego makijażu twarzy, to po prostu będziecie mogli sobie wacikiem wziąć tutaj, wytrzeć, ewentualnie tą kreskę sobie, wiecie, tak podrasować i to będzie też dobrze wyglądało. Staram się też ten różowy cień skoncentrować przy wewnętrznym kąciku. Teraz biorę już sobie takiego totalnego puchacza. Będę używać koloru Wedding Cake. Teraz wracam sobie z powrotem do tego płaskiego pędzelka i tutaj będę pogłębiać ten kolor przy linii rzęs i jak najdalej wyciągnąć go tutaj przy wewnętrznym kąciku. Teraz biorę sobie cień Cocktails, to jest jeden z ulubionych cieni z palety. Nabieram go na palec i nakładam go tutaj powyżej tego ciemnego cienia, tego fioletowego, tak żeby sobie tutaj delikatnie rozświetlić tą okolicę na ruchomej części powieki. Wzięłam sobie od razu wacik i już sobie tutaj wyczyściłam. Jeśli nie wiecie, jak to zrobić, to po prostu bierzecie wacik, przykładacie i zawsze jedziecie od góry na dół. Jeżeli zrobicie w odwrotną stronę, to po prostu ten wacik jak będzie sunął po tych fałdach skóry, to może Wam zrobić takie nierówne odcięcie, a tutaj macie wszystko ładnie, równo odcięte. I teraz wezmę sobie korektor i ten korektor sobie też tutaj rozprowadzę od razu na dole. Ja lubię robić to w taki sposób, dlatego że wtedy widzę w pełni, jak ten makijaż wygląda. Wiem, że niektórzy po prostu jakby doklejają sobie rzęsy, robią sobie samą górę, potem robią twarz, potem kończą dół, a ja sobie zawsze biorę, najpierw wykonuję makijaż na dole i później sobie mogę jeszcze ewentualnie podkładem, korektorem to sobie tutaj wszystko tak doklepać, żeby to wszystko ładnie wyglądało, ale wiadomo, każdy ma swoją technikę, więc po prostu róbcie tak, jak Wam jest wygodniej. Ten makijaż, który teraz wykonuję, nie należy do najprostszych, trochę trzeba przy nim posiedzieć, troszkę trzeba sobie tutaj to wyblendować, tak żeby to ładnie wyglądało, ale ja na maksa lubię ten efekt, już wiecie, jak jest twarz skończona, rzęsy są wytuszowane, dół jest zrobiony, mega ładnie to wygląda. Teraz znowu sobie biorę ten cienki pędzelek, który miałam i staram się połączyć tutaj makijaż na dolnej powiece z górną powieką. Dobrze jest wziąć do tego właśnie sobie taki precyzyjny pędzelek i od razu te ruchy, żeby też były takie precyzyjne, bo później po prostu zrobi Wam się kupa, nie rozblendujecie tego w taki ładny sposób, żeby to ładnie wyglądało.
Teraz biorę tą małą kuleczkę i przy pomocy cienia Guest rozcieram sobie to tutaj na dole, ale nie aż tak blisko tutaj tego zewnętrznego kącika. Ten zewnętrzny kącik chciałabym, żeby był po prostu taki ostro odcięty. Teraz biorę ten jasny taki brzoskwiniowy róż i sobie to tutaj jeszcze przeciągam, jeszcze rozcieram. I teraz skupimy się na tym wewnętrznym kąciku, bo w tym makijażu Foxy Eye jest zarówno mocno wyciągnięta kreska przy zewnętrznym kąciku, ale też ona jest wyciągnięta przy wewnętrznym kąciku. Z racji tego, że pracuję cieniami dzisiaj i nie chciałabym tutaj wprowadzać jakichś linerów i tak dalej, bo też nam ciężko by było skompletować, wiecie, linery wszystkie na przykład taki w fioletowym kolorze, różowym, niebieskim, zielonym i tak dalej, przy takim domowym makijażu, więc będę się posiłkowała kredką. I mam tutaj taką fioletową kredkę z Golden Rose, to jest kolor 422. I ja sobie najpierw jakby delikatnie tutaj zaznaczę ten wewnętrzny kącik tą kredką, a następnie doklepię ją tym cieniem i dzięki temu to będzie dużo trwalsze rozwiązanie. Można też ewentualnie zrobić to przy korektorze, przy pomocy korektora, ale to by musiał być też korektor najlepiej w słoiczku, wiecie, taki zastygający typu Catrice, kiedyś taki Catrice były modne korektory właśnie w tych słoiczkach. Ja aktualnie takiego żadnego korektora w słoiczku nie mam, więc po prostu zrobię sobie taki myk z kredką. I przeciągnęłam ją sobie od razu na całej linii wodnej, żeby ten makijaż, wiecie, był taki ze sobą mocno spójny. Ja zawsze na to zwracam uwagę i wracam sobie znowu do tego płaskiego pędzelka i będę sobie wtłaczała ten najciemniejszy cień, ten Daddy, tutaj przy tym wewnętrznym kąciku. I takie działanie utrwali Wam tą kredkę, którą już macie nałożoną i też uwydatni mocniej pigment z tego cienia. I wyciągam go sobie tutaj delikatnie, żeby zrobić taki dziubeczek, ale naprawdę taki delikatny, żeby po prostu nie przesadzić. Już tutaj mamy pięknie długie, wyciągnięte to oko. Ja sobie teraz wytuszuję rzęsy i przykleję sztuczne i zaraz do Was wracam. Ok, jak widzicie, już przykleiłam rzęsy, wytuszowałam sobie i zawsze robię tak, że przy pomocy wacika z płynem micelarnym rozklepuję sobie granice pomiędzy korektorem a moją skórą. I robię to po to, żeby po prostu nie ściastkowało mi się to, co już tutaj mam pod okiem w momencie, kiedy będę nakładać podkład i też jeszcze tutaj Korektor. Jeśli chodzi o podkład, to będę używała Lancome Teint Miracle i słuchajcie, ja go mam w kolorze 01. To jest mój ulubiony podkład. Chociaż zastanawiałam się też jeszcze nad tym podkładem z Wet n Wild, to jest Photofocus Foundation. Ja go mam akurat w kolorze Soft Beige. I słuchajcie, oba te podkłady uwielbiam, ale po prostu wybrałam Lancome z racji tego, że ostatnio częściej po niego sięgam. Podkład będę nakładała pędzelkiem, tak jak to robię też ostatnio. Zazwyczaj daję sobie tak około półtorej pompki na rękę, jeśli wykonuję taki mocniejszy makijaż i tym pędzlem po prostu rozprowadzam go na twarzy. Jeśli chodzi o ten podkład, to musicie wziąć pod uwagę to, że on sobie lekko oksyduje i ma dosyć wyraźny zapach, co niektórym osobom przeszkadza, jeśli chodzi o kosmetyki. Mi to akurat nie przeszkadza, ja lubię, jak kosmetyki ładnie pachną, no ale wiem, że niektórym to przeszkadza, także weźcie to pod uwagę. Podkład sobie też zawsze przeciągam na szyję, żeby mi się nic nie odcinało. I zawsze ten podkład sobie staram się tak skoncentrować, że największą ilość mam nałożoną tutaj w okolicy nosa, bo tutaj najczęściej mam takie największe zaczerwienienia i tutaj jest skoncentrowany najwięcej na jakby środku czoła. A tutaj, gdzie są krawędzie, to już tego produktu nie nakładam w takiej dużej ilości i to po prostu daje taki w miarę naturalny efekt, że nawet jeśli nie macie dobrze dobranego podkładu do koloru waszej skóry, to on Wam się nie będzie tak strasznie odcinał i nie będzie to po prostu aż tak źle wyglądać. A wiecie, jak to jest, no nie zawsze da się trafić z kolorem. Ja sobie zdaję z tego doskonale sprawę, bo sama po prostu teraz jak byłam w Rossmannie, to te kolory, które sobie kupiłam, to totalnie mi nie pasują. No ale wiecie, no szkoda po prostu jest, jak już się to ma, no to chce się to zużyć. Dobrze. I teraz przechodzę oczywiście do korektora, który już Wam wcześniej pokazywałam. Ten korektor bardzo dobrze współgra z tym podkładem z Lancome. I w sumie jeszcze nie miałam takiego przypadku, żeby ten korektor z jakimkolwiek podkładem bym go nie użyła, żeby się nie sprawdził i żeby robił jakieś problemy, a używałam go już naprawdę z podkładami najróżniejszymi. Ok, przyszedł czas na przypudrowanie tego wszystkiego i słuchajcie, w ulubieńcach widzieliście, że moim najlepszym pudrem, jeżeli chodzi o 2020 rok, był ten puder z RCMA.
Ja uwielbiam ten puder, dlatego że on zostawia taką satynową powłokę na twarzy. Dobrze ten makijaż utrwala i przede wszystkim nie zmienia jego koloru, tak jak mają niektóre właśnie pudry niby transparentne w zwyczaju. Oczywiście jeśli nałożycie jego zbyt dużą ilość, to on może Wam trochę wybielić twarz. Też jakoś tak do bakingu to też ja tak średnio akurat lubię go używać. To jest puder, który jest bardzo wydajny, który na naprawdę długo starcza i też jeszcze nie miałam sytuacji, żeby mi nie współpracował z jakimś podkładem czy korektorem. Jeśli oglądaliście poprzedni film, to widzieliście, że w moich ulubieńcach znalazła się ta paletka z Pixi. Ja ją mam w kolorze Honey Nectar. Ten bronzer bardzo łatwo, bardzo szybko się rozprowadza na twarzy. Nie trzeba tutaj jakichś nie wiadomo ilu ruchów pędzlem, żeby ten bronzer był rozprowadzony. Przykleja się równomiernie do twarzy. Zawsze sobie też tutaj bronzer przeciągam na linię żuchwy i też zawsze przeciągam tutaj na szyję, żeby nic mi się nie odcinało, żeby kolorystycznie wszystko ze sobą grało. I teraz przyszedł czas na róż. I w poprzednim filmie pokazywałam Wam też tą czwórkę z Eveline, róży. No i tutaj też mamy róż do wykorzystania. I tutaj te róże akurat, one są bardziej w takich brzoskwiniowych, takich ciepłych tonacjach, a makijaż tutaj mam bardziej taki neutralny i z racji tego, że tutaj używałam tego różowego, takiego jasnego cienia do roztarcia tych granic u góry, to moim zdaniem tutaj ten róż z tej paletki będzie lepiej pasował. I przechodzimy teraz do tej paletki rozświetlaczy i na początku biorę sobie ten rozświetlacz, który tutaj na dole już jest lekko pouszkodzany. Oczywiście wsadziłam pazury w niego, także wybaczcie <laughs> za to, jak on wygląda. I żeby podbić ten blask, to pokażę Wam kolejne cudo, które kupiłam już jakiś czas temu na promocji w Rossmannie. Też już Wam pokazywałam to w niejednym filmie. To jest rozświetlacz z Makeup Obsession Color Mega Destiny i słuchajcie, on bosko wygląda na twarzy. Ja uwielbiam ten rozświetlacz. To, jaki on daje efekt na twarzy, to jest po prostu wow. On troszeczkę ochłodzi tutaj ten rozświetlacz z Pixi, ale one tutaj w połączeniu dają taki szampański, piękny błysk.
I teraz przyszedł czas na brwi. Brwi sobie delikatnie uzupełnię moją ukochaną kredką z Wibo Feeder Brow. Ja ją mam w kolorze Soft Brown. Nie powiem Wam, które to jest opakowanie tej kredki. Ja ich zużyłam po prostu chyba z milion. Jeżeli chodzi o utrwalenie brwi, to polecam Wam ten żel z My Secret. To jest Wow Eyebrow. Używam go codziennie, po prostu przeczesuję sobie brwi. One są utrwalone przez cały dzień. Także podpatrzyłam to chyba u Amelii Szczepaniak na Instagramie, jak polecała ten żel. I akurat byłam wtedy w naturze, widziałam, że jest promka, wzięłam go sobie i po prostu od tego czasu przepadłam. Jeśli nie znacie, to zajrzyjcie sobie do natury, bo serio jest kozacki. Ja bym go mogła porównać do żelu z tego przezroczystego z Anastazji. W tym filmie nie pokazywałam żadnego produktu do ust, no ale wypadałoby jakoś ten makijaż dokończyć i czegoś użyć. Więc zdecydowałam się na tą pomadkę z Sephory, to jest Sephora Lip Stories. Ja tą pomadkę mam w kolorze 3, ona ma wykończenie satynowe, ale tam są różne wykończenia do wyboru. Widać po zużyciu, że po prostu używam tej pomadki, lubię ten kolor. Ja w ogóle lubię satynowe pomadki i lubię błyszczyki, one u mnie zawsze wygrywają z takimi matowymi pomadkami. I to, słuchajcie, będzie wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że lubicie takie makijaże ze mną. Jeżeli tak było, to zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowymi osobami, a spodobała Wam się ta treść, którą Wam teraz zaprezentowałam. Zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka. Linki znajdziecie na dole w opisie, a ja się z Wami żegnam w tym filmie. Do zobaczenia niedługo. Pa, pa!